Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o pielęgnacji i dlatego zaprosiłam do siebie gościa specjalnego, eksperta marki Helena Rubinstein, Kasię Wyciszkiewicz.
Dzień dobry, cześć. Kochani, dzisiaj chciałam pokazać Wam trzy sposoby na to, jak z marką Helena Rubinstein utrzymać piękno skóry po lecie, żeby była promienna i zdrowa.
Bardzo się cieszę, że marka Helena Rubinstein jest u nas marką na wyłączność. Mało kto wie, że jest to marka założona przez Polkę, ale może Kasiu masz jeszcze kilka innych ciekawostek na ten temat.
Zdecydowanie tak. Polka, posłuchajcie, to z Krakowa, e, młodziutka dziewczyna, która wymyśliła sobie, że podbije cały świat i zrobi to poprzez urodę, czyli tak naprawdę właśnie pokazując kosmetyki, e, żeby panie były bardzo zadbane. Więc zwiedziła cały świat, tak zwana self-made woman, czyli kobieta, która sama siebie stworzyła, wymyśliła siebie. No i właściwie świat kosmetyków dzisiejszy nie byłby tym, który jest bez Heleny Rubinstein, bo ona była totalną pionierką. I dzisiaj marka kultywuje tę tradycję i rzeczywiście stara się, aby wszystkie formuły były jak najbardziej pionierskie.
Wspomniałyśmy o tym, że będziemy rozmawiać o tych trzech sposobach na to, jak utrzymać dobrą kondycję skóry.
Piękną skórę po lecie.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Powiedz, jakie konkretnie są to sposoby?
Mamy trzy sposoby, posłuchajcie, z linią Powercell z Heleny Rubinstein, czyli z tą zieloną energią, taka zielona ładowarka dla skóry. I mamy jeden sposób, to jest dla skóry, która jest mniej wymagająca, czyli ma takie mniejsze potrzeby. Bardziej chodzi o to, żeby zadbać o to, co już mamy doskonałe. Drugi sposób jest z kolei dla tych osób, które mają troszkę większe problemy skórne, czyli dla skóry bardziej wymagającej. A ten trzeci sposób, Julia, to będzie właściwie, jakbyśmy miały powiedzieć, że który produkt jeden jest najlepszy z całej linii i, i mam go kupić, no to wtedy to właśnie będzie ten sposób, taki booster dla skóry.
Okej, czyli e, wiemy już, jak dopasować tak naprawdę odpowiedni e, rytuał dla siebie. E, to powiedz może, przejdźmy już od razu do tego pierwszego rytuału i powiedz, co się w niego wlicza.
Nie możesz się doczekać.
Tak, już chciałabym koniecznie sprawdzić te produkty.
<laughs> Okej, posłuchajcie, to tak, teraz ten pierwszy rytuał to jest um, ta cera mniej wymagająca, czyli tak naprawdę mamy właściwie cały czas ładną cerę, ale gdzieś może troszeczkę zauważyłyśmy, że lekko rozszerzają się pory, troszkę nie jest idealny koloryt, może troszeczkę przesuszenie po lecie nastąpiło, bo czasami na słonku trochę za długo pobyłyśmy, więc żeby właśnie jakby e, przywrócić te wszystkie idealne proporcje skóry co do nawilżenia, natłuszczenia, odżywienia, to ta propozycja myślę, że będzie idealna. Dwa produkty, dwa kosmetyki, nasze kultowe serum i do tego posłuchajcie emulsja, która bardzo silnie nawilża. Bardzo prosty sposób, dlatego że dwa kosmetyki są i na dzień, i na noc. Czyli Julia, nakładamy sobie najpierw serum. Tak, zobaczmy, jestem ciekawa Twojej opinii, czy Ci się spodoba.
Ja też od razu poproszę, posłuchaj, tym razem o, jeszcze ja wezmę dla siebie.
Proszę uprzejmie.
Także zobaczcie, to jest,
Bardzo lekka konsystencja, która momentalnie się wchłania.
no właśnie. I teraz chciałabym, żebyś powąchała.
No zapach jest przepiękny.
Jak Ci się podoba zapach?
Na pewno, e, myślę, że tutaj też kojarzy mi się z nazwą, z tego względu, że on jest taki energetyzujący, e, bardzo taki zielony, dodający energii właśnie.
No więc właśnie dokładnie o to chodzi, posłuchajcie, ta cała idea tego serum jest taka, żeby dodać naszej skórze energii, żeby ona się mogła sama regenerować, bo ona ma tą umiejętność, tylko czasami po prostu musimy ją troszeczkę podkręcić, czyli dać takiego, taki booster, taką, taką dodatkową energię, więc mamy tą cudowną energię i przy okazji zobaczcie, jest taki efekt, zauważyłaś, że jest taki efekt lekko świetlistej skóry, takiej lekko promiennej, także to nie jest blask jako taki, ale ona od razu zyskuje promienność, czyli podkreślamy właśnie tą, tą młodość cery.
I teraz na to serum nakładamy, rozumiem, emulsję, tak? Jako drugi krok.
Dokładnie. I to serum, zobacz, bardzo szybko się wchłonęło, prawda?
Mhm.
Także już go nie ma i teraz emulsja, bo serum jest właśnie jakby taką bazą, która daje skórze tego, tą to ekstra energię. I teraz jak sobie nałożymy emulsję, ta emulsja jest i na dzień, i na noc, tak jak serum. I naprawdę trzeba jest jej niewiele i ta emulsja ma już troszeczkę inną konsystencję, ale bardzo podobny aromat. Idea jest taka, że ona bardzo silnie nawilża skórę, bo o ile serum ma taki, wiecie, kompleks składników, które tą cerę będą regenerowały, odnawiały, o tyle emulsja jest już nam potrzebna po to, żeby utrzymać ekstra nawilżenie skóry, żeby ona była cały czas taka piękna, promienna i młodzieńcza i przy okazji, żeby była chroniona przed wszelkimi stresującymi czynnikami typu promienie U V, smog.
I tutaj powiem Ci, że od razu czuć na skórze, że mimo tego, że są to bardzo lekkie konsystencje, to właśnie ta skóra jest taka zabezpieczona, ona jest zmiękczona, czuć taką warstwę komfortową, e, i momentalnie tak, zdecydowanie.
I bardzo przyjemnie się rozprowadza, prawda?
I to, co też wspomniałaś, że jest ona bardzo wydajna, więc dosłownie odrobinka czuć, że można ją rozprowadzić na dużej powierzchni skóry.
Tak, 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 dokładnie. Trzeba tak, na całej buźce i pamiętajmy o szyi jeszcze.
Okej, czyli mamy pierwszy, e, rytuał za nami.
Dokładnie.
E, to teraz, e, jaka jest druga możliwość?
Mhm. Druga możliwość z kolei to jest, tutaj przestawmy, żeby to było może Wam lepiej zobaczyć. Druga możliwość jest w tym przypadku, kiedy mamy już takie troszkę większe problemy z cerą, czyli zauważyłyśmy, że jest totalnie nierównomierny koloryt, że gdzieś powolutku ta skóra traci swoją jędrność. Być może pojawiły się jakieś takie rozszerzone pory. No ewidentnie widzimy, że skóra wygląda nie tak, jak jeszcze chwilę temu, czyli a może po prostu nie dosypiałyśmy, może troszkę się gdzieś zestresowałyśmy i skóra, no niestety jakby widać to na zewnątrz skóry.
Mhm. No to chyba większość ma taki problem.
No więc właśnie, więc w takim przypadku y, już troszeczkę bardziej rozbudowana ta pielęgnacja będzie idealna, bo serum oczywiście znowuż na dzień dobry Jest i na dzień, i na noc, jaka ta, jako ta pierwsza, jakby pierwszy kosmetyk, pierwszy etap. Po serum, posłuchajcie, nakładamy krem na dzień, który przede wszystkim będzie skórę chronił i zabezpieczał. I teraz idealnie będzie jeszcze właśnie po serum nałożyć. Ja tutaj Ci od razu może zaaplikuję.
Mhm.
Rozsmarujmy sobie. I teraz zobacz, to jest ten krem, który jest dzienny, więc on też idealnie nadaje się, żeby, posłuchajcie, nałożyć na niego makijaż. Także to jest, e, rozsmarowujemy, on za chwileńkę się wchłania i możemy spokojnie stosować makijaż. Też ma taką bardzo, bardzo delikatną aurę zapachową, prawda? Też subtelnie pachnie.
Ale bardzo pięknie wygląda skóra, od razu tak świetliście, więc myślę, że faktycznie z makijażem będzie ona korespondowała, e, fantastycznie, ale też, e, kwestia tej konsystencji, która jest taka delikatnie wygładzająca, e, czuć, że ta struktura skóry, tak, jest po prostu taka perfekcyjna.
Idealnie. No właśnie, czuć, że skóra jest dopieszczona. Mhm. I to jest, i to jest super spostrzeżenie, dlatego że właśnie w tym kremie, posłuchajcie, mamy taki kompleks defense, czyli ochrony, który sprawia, że ten krem rzeczywiście jest taką, taką, takim przytulnym, kaszmirowym szalem dla nas, którego my fizycznie nie odczuwamy, ale on super chroni skórę przed właśnie tymi wszystkimi stresorami, również przed e, niebieskim światłem naszych telefoników i komputerów, więc od razu skóra przy okazji dostaje ekstra zastrzyk ochrony w tym kremie.
A jak wygląda ta konsystencja nocna w takim razie?
No właśnie, teraz konsystencja nocna jest troszeczkę inna. Ona nadal jest lekka, zobacz, ale jest jak troszeczkę, troszeczkę bardziej kremowa w tym kontekście, prawda?
Może nałożę sobie na próbę. Proszę.
Ciut mniej żelowa w stosunku do tej konsystencji e, kremu na dzień. Tu oddaję Ci szpatułkę.
Powiem Ci, że ja bym ją tutaj porównała do takiego delikatnego musu, takiej chmurki.
Musu. No właśnie, bo teraz, i to jest też super spostrzeżenie, dziękuję, że to zrobiłaś, bo to jest taki tak zwana konsystencja melting, czyli taka, która pod wpływem ciepła skóry zaraz bardzo ładnie się wchłonie w skórę, więc y, ten krem też szybko się wchłania w skórę i on z kolei daje taką jakby przyspieszoną, podkręconą regenerację skóry, czyli wiemy, że nocą skóra już nie musi walczyć z żadnymi czynnikami stresującymi typu smog, typu promienie U V.
Mhm.
Nocą skóra potrzebuje się regenerować, odnawiać, wtedy kiedy śpimy, prawda? To jest taki standard złoty w kosmetyce, więc właśnie ten krem nocny ma przy okazji jeszcze w sobie, posłuchajcie, poza całą tą jakby ideą komórek macierzystych, o których powiem może za chwileńkę, ma jeszcze coś takiego jak water cage, to jest taka klatka wodna, czyli on zatrzymuje wilgoć, która produkowana jest przez skórę i dzięki czemu budzimy się z taką skórą, wiecie, pięknie promienną, świeżystą, tak, taką jakby plumping, taką idealnie nawilżoną. Więc po prostu absolutnie wilgoć nie ucieka ze skóry dzięki temu.
Okej, super. Czy tak samo będzie właśnie w przypadku, e, produktu pod oczy? Już czekam, szczerze powiedziawszy, <laughs> na niego.
A produkt pod oczy jest o tyle fajny, że właśnie tutaj mamy No, kilka takich substancji aktywnych z, nat- z natury, które rzeczywiście działają, w tym między innymi kofeinę. I zobacz, w ogóle mam taki ciekawy aplikator, także tutaj sobie spójrz, takie malusieńkie, bo, bo kremu pod oczy wiemy, że nie potrzebujemy nigdy za dużo, prawda?
Mhm.
Więc ja sobie tutaj nałożę. E, możemy nałożyć go kilkoma kropeczkami z aplikatora albo opuszkiem palca. Julia, czy wiesz, który opuszek palca jest najlepszy do nakładania kremu?
E, serdeczny.
Dokładnie, serdeczny. I teraz dlaczego serdeczny, kochani? Dlatego, że patrząc na wszystkie nasze palce, ten serdeczny właśnie ma najmniejszy nacisk, czyli w tym kontekście najdelikatniej działa na tą najwrażliwszą skórę pod oczami. Więc ten krem pod oczy, posłuchaj, ma mm, taką umiejętność e, niwelowania cieni pod oczami i jak jest też lekka opuchlizna, to on bardzo łatwo sobie z nią poradzi, właśnie dzięki naturalnym składnikom.
A czy ten aplikator, e, zauważyłam, że on jest taki chłodny, można nim też dodatkowo sobie masować tą strefę?
Super, super, dokładnie, bardzo fajne spostrzeżenie, jak najbardziej. W ogóle można ten krem trzymać w lodówce, niektórzy tak właśnie robią i wtedy mają, bo on jest, zobaczcie, on jest metalowy tak jakby, więc on się w tej lodówce bardzo fajnie wychładza i dzięki temu jest jeszcze w ogóle taka, taka, taki kształt jakby idealny, właśnie tak jak powiedziałaś, żeby pomasować, więc dzięki temu możemy sobie po prostu tą końcóweczką pomasować. To szczególnie istotne jest wtedy, kiedy jest opuchlizna pod oczami, bo musimy troszeczkę udrożnić właśnie tą zastałą limfę, tak, wodę, która jest i tworzy taki woreczek i w ten sposób tym aplikatorkiem będzie idealnie.
Zauważyłam, że w obu tych rytuałach w zasadzie taką gwiazdą, e, jest to serum. Powiedz mi, czy jakieś sposoby aplikacji tego serum, em, są opatentowane przez Helenę Rubinstein, które jeszcze lepiej, e, spowodują, że będzie działało na naszą skórę?
Zdecydowanie tak, posłuchajcie, mamy takie gesty aplikacji, ale pozwolisz, że o tych gestach opowiemy w Beauty Tipie, dobra? Pokażę Wam, jak w prosty i szybki sposób podkręcić działanie serum specjalnymi gestami aplikacji. I najpierw na wieczór, tak jak się zdemakijażujemy, nakładamy sobie serum, to posłuchajcie, idealnie zrobić łapki w pięść i tymi piąstkami tutaj płaskimi częściami palców zrobić sobie właśnie taki ucisk od żuchwy do uszu i tak zobaczcie, wędrujemy do góry twarzy, na kościach policzkowych, pod oczami i tutaj pionowo i poziomo na czole. I ostatecznie schodzimy na dół, żeby odprowadzić limfę na szyi. A teraz drugim sposobem, tym gestem, żeby jakby idealnie um, wygładzić skórę, to jest użycie dwóch dłoni i rozciąganie od środka twarzy na zewnątrz. Rozciągamy w ten sposób do uszu. Na górze rozciągamy nasze zmarszczki ewentualnie Pionowo, poziomo i przechodzimy znowuż do uszu, na dół, do szyi. I teraz jak mamy zmęczone oczy po całym dniu, to jest taki japoński sposób, że znowuż robimy łapki w piąstki i tą częścią, posłuchajcie, przy, w ten sposób przyciskamy oczy na kilka sekund. Tak konkretnie przyciśnijcie i wtedy oczy naprawdę, zobaczycie, doznają niesamowitej ulgi, dlatego że uciśnięty mięsień i za chwilę puszczony bardzo pięknie się rozluźnia. A teraz w ciągu dnia troszeczkę zmodyfikujemy te gesty, czyli jak nakładamy sobie serum na nasze dłonie, to wtedy tymi dłońmi robimy sobie całą dłonią taki ucisk. Znowuż pamiętajmy, zawsze od środka na zewnątrz, bo chodzi o to, żeby ide-, idealnie odprowadzić limfę na czole ku górze i na zewnątrz do skroni, na szyi od góry na dół i po żuchwie na zewnątrz. I teraz, żeby pobudzić skórę o poranku do idealnego działania, żeby ona od razu była taka, wiecie, lekko zaróżowiona, jędrniutka, to robimy coś takiego, że łapiemy skórę tutaj od żuchwy i ją lekko szczypiemy. I znowuż od środka twarzy do zewnątrz. Takie szczypanie. I w ten sposób właśnie idealnie ujędrniamy, pobudzamy krążenie skóry. Na czole też sobie tak delikatnie łapiemy pomiędzy paluszkami. Schodzimy znowuż do uszu, to jest ten podstawowy gest i robimy taką szczypankę na szyi. I zostały nam jeszcze oczy, czyli łapiemy brwi i szczypiemy sobie od wewnątrz na zewnątrz i oczęta od wewnątrz na zewnątrz. I po takim uciskowym masażu oka na koniec jeszcze idealny masaż shiatsu, posłuchajcie, siedem punktów, czyli w kąciku oka, jak się zaczynają brwi, po środku brwi na łuku, na zewnątrz, w kąciku, znowuż na dole, pod okiem i wracamy koło nosa. Dwa razy, opuchlizna nam nie straszna, a skóra będzie piękna, promienna i młodzieńcza.
To teraz może przejdźmy do tego trzeciego, e, rytuału, czyli z tą gwiazdą, o której wspomniałaś wcześniej.
Dobra, no to teraz gwiazda, posłuchajcie, czyli nasz, nasze serum, tak, to jest, jak się okazało, też bestseller, bo rzeczywiście panie, które go wypróbują raz, no, są zachwycone i, i, i sięgają po niego w dalszym ciągu. I teraz to też jest taki kosmetyk, jakbyśmy mieli wybrać z całej linii PowerCell jeden produkt, czy to dlatego, że akurat mamy jeszcze normalnie swoją pielęgnację w domu, czy dlatego, że akurat przestrzeń budżetowa nam na to pozwala, no to właśnie ja rekomenduję dokładnie to serum, bo to serum czyni największą różnicę i ono jest w dziewięćdziesięciu czterech procentach naturalne, więc tutaj też mamy taki naprawdę bardzo piękny, naturalny skład, ale ono ma też największe stężenie komórek macierzystych, a to jest dokładnie coś, co tak bardzo wyróżnia tą linię PowerCell. Komórki macierzyste z takiej substancji, która nazywa się po angielsku Samphire, a po polsku mówimy na nią e, solirut albo koper morski. No, śmiesznie to brzmi, ale posłuchajcie, Komórki macierzyste to jest coś, co sprawia, że one się cały czas odnawiają i dzięki tej swojej sile odnowy dokładnie to samo dzieje się z naszymi komóreczkami.
E, a powiedz mi jeszcze w takim razie, skoro to określamy, ten produkt określamy jak rytu-, jako rytuał, to czy można go używać samodzielnie?
Zdecydowanie tak, aczkolwiek w przypadku cery, która będzie miała taką tendencję do przesuszania się, może być pewien dyskomfort, że troszkę za mało jeszcze jest nawilżenia. I w tej sytuacji po prostu proszę użyć kremu nawilżającego, dlatego że tutaj mamy dzięki tym komórkom macierzystym i substancje, które nawilżają i odżywiają skórę, ale mimo wszystko to jest serum, a wiemy, że serum to jest przede wszystkim skoncentrowany składnik aktywny. I tutaj właśnie mamy wysoką koncentrację tych komórek macierzystych. Ja dodam, że to serum też cudownie pracuje z naszym mikrobiomem skóry, dlatego że mamy tutaj pre i probiotyki, żeby właśnie ta mikrof-, mikroflora naszej cery była w idealnej kondycji, a to jest ważne, żeby skóra była tak jak Twoja, piękna, młodzieńcza, promienna i w idealnej kolorystyce, super gładziusieńka.
No powiem Ci, Kasiu, że moje dłonie czują się naprawdę dopieszczone i nie mogę się doczekać, żeby przetestować te produkty po prostu na skórze i zobaczyć te efekty, e, na swojej cerze.
Tak, tak, dokładnie.
Także dziękuję Ci bardzo, że podzieliłaś się ze mną swoją ogromną wiedzą na temat pielęgnacji.
Dziękuję serdecznie.
Mm, no i co? Będziemy chyba, y, testować.
Tak, no to teraz zapraszamy Was, kochani, do wypróbowania, do testowania. Myślę, że się zakochacie. Julia, posłuchaj, rozmawiamy tutaj tyle o kosmetykach linii Powercell Heleny Rubinstein. Czy jest coś, co Cię tak naprawdę najbardziej przekonuje w tej linii?
No myślę, że zdecydowanie to połączenie naturalnych składników i tej innowacyjnej technologii to jest taki klucz do tego, żeby osiągnąć najlepsze efekty. A powiedz mi, Kasiu, czy jest jakiś sposób na dobór idealnych kosmetyków, e, do naszej skóry?
Tak, mamy coś takiego, takie urządzenie do analizy biometrycznej skóry.
Ale o tym więcej dowiecie się w Beauty Newsie.
Cześć, znajdujemy się w perfumerii Sephora, gdzie mamy możliwość wykonania unikalnej biometrycznej analizy skóry przy pomocy urządzenia marki Helena Rubinstein, które znajduje się za mną. Urządzenie to interpretuje aż dwadzieścia dwa kryteria w czterech obszarach naszej twarzy, które później grupowane są w pięć kategorii problemów skórnych, takich jak jednorodność, jednolitość czy jędrność naszej skóry. Dzięki użytej technologii urządzenie pozwala sprawdzić nie tylko obecne, ale przewidzieć również przyszłe mankamenty naszej skóry. Po konsultacji oraz badaniu mamy możliwość dobrania perfekcyjnego rytuału pielęgnacyjnego skomponowanego idealnie dla naszych potrzeb. Dodatkową zaletą tego urządzenia jest również możliwość sprawdzenia, jak nasza skóra będzie prezentować się po dwumiesięcznej kuracji produktami marki Helena Rubinstein. Serdecznie zapraszamy Was do konsultacji oraz badania w wybranych perfumeriach Sephora.